Jedna sztuczka, która może Ci pomóc praktycznie w każdej relacji z kobietą. Także jak opanujesz tą metodę, często zauważysz zwiększone zaangażowanie czy zainteresowanie kobiety, więc warto od tego zacząć. Co masz dokładnie zrobić? Zaraz się dowiesz. Przede wszystkim jak rozmawiasz z kobietą, staraj się zawsze słuchać, możesz potakiwać, uśmiechaj się, czasami utrzymuj dłużej spojrzenie, kiedy kobiecie spoglądasz prosto w oczy i możesz zadawać pytania. Co jeszcze? To już koniec tej historii? Może masz jeszcze jakąś ciekawszą historię? Kiedy tak mówisz do kobiety, ona wyczuwa, że powinna się bardziej o ciebie postarać, że powinna coś więcej powiedzieć, a oczywiście jak będzie więcej mówić, bardziej opowiadać, zagłębiać się w temat rozmowy, to zaczyna inwestować. To jest ten paradoks, że jak ty mniej mówisz albo się uśmiechasz i ją podkręcasz pytaniami, to co jeszcze powiesz, ona więcej mówi i sama kobieta lepiej, szybciej, skutecznie angażuje się w relacje. Warto wykorzystać tą sztuczkę, bo jeśli to ty jesteś osobą, która dużo mówi w relacji z kobietą, próbuje zaciekawić dziewczynę, to często nie wychodzisz w jej oczach na faceta, który się tak naprawdę podoba. Kobieta często będzie zaciekawiona facetem, do którego sama więcej mówi, którym się sama bardziej ekscytuje, podnieca. A osiągniesz taki rezultat tylko poprzez to, kiedy ona dużo więcej do ciebie mówi, znacznie więcej opowiada. Wyciągnij sobie z tego wnioski. Bardzo wielu facetów ma z tym problem i tego nie rozumie. Wcale nie chodzi o to, że ty masz dużo mówić, tylko to kobieta powinna powiedzieć ci coś więcej, powinna więcej opowiadać, więcej mówić, a ty ją powinieneś do tego sprowokować. Oczywiście na początku możesz pożartować, możesz ją porozśmieszać, ale staraj się, żeby ona przy tobie nagle była bardzo gadatliwa, bo jeśli tak podejdziesz do relacji, to ty masz priorytet dla kobiety, a ona traktuje cię o wiele bardziej jako tego interesującego mężczyznę, do którego właśnie warto nie tylko mówić, ale z którym warto się spotykać. To już nawet jak zaczynasz kobietę poznawać, ona więcej mówi, szybciej osiągasz rezultat. I szybciej, dużo szybciej, wierz mi, osiągniesz te efekty na spotkaniu z kobietą, jeśli ona będzie więcej do ciebie mówić niż ty. Oczywiście, ty powinieneś ją zawsze podkręcać spojrzeniem, jakąś tutaj namiętnością w rozmowie, z zabawnym <laughs> komentarzem od czasu do czasu. Natomiast fajnie, gdyby to ona chciała kontynuować rozmowę, wynajdowała tematy, szukała ciekawych tematów, bo wtedy dla takiej kobiety masz priorytet. Jesteś naprawdę wartościowym, interesującym mężczyzną. Polecam wyciągnąć sobie z tego wnioski, a nie bądź jak ten facet, który zawsze musi przy niej dużo gadać, opowiadać, tłumaczyć się. Generalnie jeśli ona dużo mówi, dużo opowiada, tłumaczy ci się, to dla niej jesteś naprawdę bardzo wartościowym, interesującym mężczyzną, o którego ona się próbuje postarać, którego próbuje zaciekawić i właśnie wtedy zyskujesz punkty w oczach kobiety, a nie wtedy, kiedy dużo nawijasz. To jest mit, że musisz dużo mówić do kobiety, dużo jej opowiadać. Wystarczy siąść, uśmiechnąć się, pogadać z nią, poflirtować, pożartować, ale nie musisz tego wszystkiego na poważnie traktować, nie musisz ciągle szukać idealnych tematów do rozmowy z dziewczyną. Nawet nie powinieneś. Za to twoja postawa powinna być jasna i oczywista. To kobieta cię powinna przekonać, to kobieta powinna chcieć na ciebie wpłynąć z uśmiechem na twarzy i musisz ją zaprosić do tego, żeby ci więcej opowiadała. Także zadawaj pytania. Ja myślałem, że jeszcze mi coś powiesz, a teraz widzę, że zamilkłaś i się uśmiechasz. Ten temat, który ostatnio poruszyłaś, był całkiem zabawny. Znasz jeszcze takie tematy, na które moglibyśmy porozmawiać? Opowiedz mi jeszcze coś ciekawego, bo to ostatnio, co mówiłaś, było całkiem interesujące. Zauważysz, że jeśli ona czuje się przy tobie komfortowo, wyluzowana, więc to jest też kwestia oczywiście twojej postawy, to kobieta krok po kroku z łatwością sama będzie jakieś tematy wynajdować, nadawać. Oczywiście, jak jest gadatliwa, ty tylko poprzez takie sformułowania ułatwiasz jej tą rozmowę i ona z automatu zainwestuje o wiele więcej. Warto sobie z tego wnioski wyciągnąć. Do dzisiaj do północy mój kurs Mistrz Kobiecego Pożądania, Seksualność Drania 75% taniej. Pod spodem znajdziesz linka i na moje dwudniowe grupowe szkolenie z uwodzenia na ulicy można się zapisać 50% taniej, również polecam. Wejdź sobie w tego linka kurs.uwodzeniewdzień.pl /szkolenie50, pod spodem w komentarzu. Przyjedź do Krakowa, naucz się podrywu na ulicy, a kobiety same będą się chciały potem z tobą umawiać. Jak wykorzystasz te metody? Więc jak nie masz dziewczyny, nie osiągasz sukcesów z kobietami, to jest rozwiązanie dla ciebie, warto skorzystać.